Przez lata miałem problem ze snem, a miałem już wtedy magnez, ashwagandę i nawet świetny podcast do zasypiania. I zapytałem się w końcu, czy moje jelita na pewno śpią? Bo dobry sen, widzisz, to jest biochemia. A ponad dziewięćdziesiąt procent serotoniny, czyli prekursora melatoniny, hormonu snu, produkowane jest właśnie, właśnie w jelitach. Jeśli twoje, nasze, moje jelita są pełne fermentujących resztek, niestrawionego pokarmu, stanów zapalnych i różnego rodzaju toksyn, to nie zaśniesz, chociażbyś medytował do rana. Jeśli nasze jelita są w ciągłym stanie zapalnym, to wysyłają sygnał do układu nerwowego pod tytułem alarm, a organizm, który czuje się zagrożony, nie przechodzi w tryb regeneracji. To polecę Ci coś, co robię dodatkowo trzy godziny przed snem. Odstawiam jedzenie, odstawiam telefon, biorę glicynian magnezu w formie chelatowanej, L-teaninę, apigeninę, niekoniecznie jest dobra dla kobiet, i wkładam okulary blokujące światło niebieskie. Dobrej nocy.